Zwrotnica Volvo siedemset czterdzieści. Yy, pod gwint B C Racing, taka modyfikacja pozwalająca tutaj umieścić amorek. Tak to, tak to jest zrobione. Tutaj jeszcze kawałek pionowej spoinki się zmieścił. Tutaj niestety takiej nie mogę zrobić, bo, bo jest za daleko po prostu. Nie dosięgnę tam końcówką spawarki. Są trzy otworki przepawane. Tu gorące wszystko jeszcze. Są trzy otworki przepawane do tamtej rurki, która oryginalnie tam siedzi, taka krótkiej. Mm, bardzo fajnie wzmocnione. Materiał jest spawalny, to jest jakieś staliwo. Mówię o zwrotnicy. Tylko tutaj lipa, że jest proszkowy lakier, trzeba było to obczyścić, no i trochę to przeszkadza w spawaniu. No ale trzeba sobie było jak zwykle poradzić, nie? Spoinka ładna, odrobinę wypukła, ale to nie była typowa pachwina, to było tak trochę z górki. No tutaj widać, zresztą w elemencie tej tulei, tutaj ją widać, jest, jest stożek, także powiedzmy, że to jest wtopione, wtopione jest, y, do końca na wylot w takiej pozycji nietypowej na zawsze.